A dzień dobry, dzień dobry kochani, w czwarteczek, 27 marzec, czwartek to taki mały piątek. Witam, wróżbita Kordian. Dziś imieninki Lidii, Ernesta i Jana, więc wszystkiego najlepszego również dla osób urodzonych dziś, 100 lat. Kochani, za oknem pochmurno, tak dzisiaj ma być, ale w miarę ciepło. Jutro będzie lepiej, więc czekamy na ten piątek, a teraz sprawdzimy energię dla Was. Czyli za chwilkę wybierzecie kartę od 1 do 3 i zobaczymy, z jaką energią dziś rezonujecie. Będzie też przesłanie dla osób urodzonych dnia 27 każdego miesiąca i dla zodiakalnych wag. Zatem zaczynamy. Raz i dwa i trzy. Więc kochani, można wybierać. A może zanim właśnie wybierzecie, to może odwrócimy teraz, żebyście mogli się namyśleć. Jedynka, dwójka, trójka. Dam przesłanie dla osób urodzonych 27. Możecie mieć wiele spraw na głowie, wiele spraw do załatwienia, kochani, więc no trzeba się z czymś uporać, trzeba coś załatwić, ale dacie radę. I przesłanie dla zodiakalnych wag mówi, że czeka was głębokie emocjonalne uzdrowienie, więc to, co było złe, coś, z czym się zmierzaliście, przynosiło jakiś smutek, gniew, już idzie w niepamięć i ruszacie do przodu. Zatem wszystkiego dobrego. A teraz sprawdzamy. Jedyneczka, jedyneczka, jedyneczka. Jedyneczki mają też w sobie gotowość i dzisiaj będą działać. Dzisiaj będą działać, a może też i odpoczywać. Ale odpoczywać w jakimś takim ruchu. Czyli warto odpocząć, spacerując, na rowerze, biegając, robiąc coś, czasem nawet sprzątając, ale ten odpoczynek musi być zgodny też z ruchem. Więc jest energia do robienia dobrze organizmowi. Dawanie jakichś witamin, energii. Mogą też być wizyty jakieś u lekarzy, to nie jest zaprzeczone, ale w takim celu, żeby właśnie coś sprawdzić w końcu, coś odwlekanego, zrobić jakieś badania, coś dobrego dla ciała i dla psychiki. Dwójeczki. Oj, dwójeczki mają coś na nie. Oj, dzisiaj może być kiepskie samopoczucie. Dwójeczki, uważamy na choroby, na niezapowiedziane wydatki, jakieś mandaty, na wypadki. No i też dzisiaj warto nie imprezować, bo to może być niezbyt dobry dzień. Więc uważajcie, dwójeczki. A trójeczki też mogą gdzieś zboczyć, też mogą gdzieś zboczyć. U trójeczek mogą pojawić się flirty, romanse, nowe osoby, jakieś propozycje flirtów. Szczególnie to jest do trójeczek zbaczających, czyli będących w relacjach, więc też trójeczki, uważajcie na to. No mam nadzieję, że najwięcej osób wybrało jedynkę. Mimo wszystko. Jeśli są pytania indywidualne, zapraszam oczywiście prywatnie, bądź do kart, bądź do matrycy losu. Życzę miłego dnia i pozdrawiam.